Pięknie się prezentuje zestaw w święta. A już odliczanie pomału do koncertu zespołu Behemoth. Mareczek już kupił bilet, już się szykuje. Dzisiaj troszeczkę zagraliśmy, jutro też troszeczkę pogramy. Święta dzisiaj trzeba obchodzić, jak satanista obchodzi święta, po behemotowskiemu. Czyli gra zawsze piosenkę Bóg równa się pies, czyli God equals dog, gdzie w teledysku Nergal jest przybijany do krzyża. Cały okres wielkiego tego postu, czy tam nie wiem jak to się mówi, tłukłem wam tą piosenkę. Także czekajcie do jutra. Jutro jak będą w kościele, to będę grał i wtedy będę pożyteczny dla ludzi po jednej, jak i po drugiej stronie barykady. Bo rodzina się będzie za mnie modlić, a ja w tym czasie będę grał na perkusji, kiedy będzie pusta chałupa. No, także zapowiadam jutro i będzie perkusja i będzie live. I dzisiaj też coś zagramy. Jeszcze. Nie, no dzisiaj to już nie, ale jutro tak. Czekajcie do jutra.